Dzień dobry, mam na imię Pluson.
No dawaj!
Zaśpiewam piosenkę pod tytułem tytuł
Eee!
Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego.
No Pluson, dawaj! Nie! Pluson, dawaj!
O.
Aleluja, aleluja.
Pluson, no dawaj tą pioseneczkę, no!
Nie. Zrób tak jak ja w Utopii, kurwa.
Dobrze.
Jak ja w Utopii śpiewałam.
Miał, miał, miał.
Muza leci, a ja ła!
Czegoś kotku chciał.
Poczekaj, poczekaj.
Chciałem ja szklaneczkę mleczka, ale stłukła się szklaneczka.
Ale tylko była woda.
Dance, dance, dance.
A poczekaj, poczekaj. O, o, o.
Na stoliku stało mleczko i jajeczko. Przyszedł kotek, wypił mleczko, a ogon pies stukł jajeczko. Dance, dance.
Szok termiczny. O.
Siała baba mak, nie wiedziała jak.
No.
A dziad wiedział, nie powiedział. I trzy lata w kozie siedział.
O jebany, nie poszło. Zajebiście.
Echo, echo.
On ma taki talent. Boże.
Jestem nicością w swoim wszechświecie. Bruzdy mej codzienności ryją na codzienności wszechświata.
A.
Ryj, ryj, ryj.
Ryj. Ryj, mordo, ryj.
Dziękuję.